Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz ile chcesz. Aktualnie gramy w Overcooked dwa Rozgotowani Remaster. I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy, można powiedzieć śmiało, pierwszą misję e, poboczną. Mamy tutaj Kevina pierwszego. Wszystkich Kevinów będzie osiem, jak coś widzowie. No i mamy tutaj do zdobycia na trzy gwiazdki osiemset dwadzieścia punktów. Z tym, że czwartej gwiazdki no raczej nam się nie uda tutaj osiągnąć, bo to już jest gwiazdka platynowa. No i ciężko jest, co nie zmienia faktu, że da radę, ale my się zawsze skupialiśmy jednak na tych trzech, bo stwierdziliśmy, że yy, trzy gwiazdki to już jest takie sto procent, bo zawsze trzy gwiazdki były, z tym, że czwarta gwiazdka odblokowuje się w momencie, gdy się przejdzie całą yy, fabułę. Yy, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że przed nagrywką podblokowywaliśmy tutaj wszystkich Kevinów, bo mieliśmy kilka zablokowanych, także możemy zaczynać, co nie?
A kucharze?
No to chciałem do tego dojść.
Okej, w ogóle zobaczyłam przed sekundą, że mamy sto jedenaście gwiazdek już.
No to już...
Czyli wszędzie na trzy.
No tak. No to dobra. I tak, w ostatnim odcinku odblokował się nam nowy kucharz. Właśnie Mariola go wybrała. Ja nie wiem w sumie. Ja grałem tym na wózku chyba, nie?
Mm, tak.
Tak, na pewno. Także ja sobie zagram tym teraz na odmianę. Postacie wybrane. Możemy startować. To jest nowa postać, która nam się odblokowała właśnie przez to, że udało nam się y, ukończyć tryb fabularny na sto procent. No i się odblokował nam kucharz. Tak samo było w Overcooked jeden, jak dla Was nagrywaliśmy. Tam się pamiętasz, kto odblokował, nie?
Tak, wtedy się odblokował klopsik, teraz nam się odblokował drożdże zombie.
Drożdżo zombie, tak. No bo fabuła w jedynce mówiła o klopsiku, a y, fabuła w Overcooked dwa y, mówiła właśnie o tych drożdżo zombie.
Nowy przepis gotowania na parze. Posiekaj mięso lub warzywa, wymieszaj je z mąką, a następnie gotuj wszystko na parze.
Spoko. Czyli ty mi coś tu będziesz podawać.
Luzik. Mhm. Ja tobie muszę podać mąkę.
A ja tobie chyba steka, nie? A nie, steka tu się wrzuca do środka.
Ja zrobię rybę już.
No to dawaj, rybę się też... Aha.
Ja mam u siebie rybę.
Okej, następne jest co tam?
Znowu mąka i stek.
Stek, okej, robi się.
Podaję ci steka.
Znaczy steka ja mam, ty mi dajesz mąkę.
Ech, tak, właśnie tak.
Tu już jest gotowe i na parę.
Dobra. Ja ci oddam to z mąką od razu może, co?
Tak, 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 będzie szybciej.
Dobra.
A tu idzie sama ryba.
To wydaję. Już wydałam.
Potem
Drugą samą rybę też robię.
masz tutaj.
Yy, okej. Muszę to wydać.
W ogóle tu się myje talerze, musimy o tym pamiętać.
Dawaj, dawaj mi miskę.
Masz. Coś ci muszę podać? Nie. Dwa razy sama ryba, widzę.
Tak, będziesz mi musiała talerze podać. Następne gotowe. I talerze mi znoś, powoli.
Okej. Dobra, już ci daję. O matko, ile roboty.
Dobra, dobra, no spokojnie. Daj mi talerz.
Już ci daję wszystkie. Masz. I to jest następne, bo nie mam teraz żadnego talerza, a już gotowe danie.
Powoli. No już, właśnie idę myć. Tutaj nie ma sensu czekać, aż się zrespią trzy talerze, tylko chyba na bieżąco najlepiej jest.
Mhm.
Bo nam czasu by brakowało, żeby jak najwięcej ugotować.
Tak, dawaj mi tu te talerze.
No to myłem wszystkie trzy naraz, nie widziałaś?
No dobrze, no.
I znoś mi na bieżąco talerze. I miskę mi zorganizuj.
Aj, nie to. O matko, patrz co się stało z daniem. O, jest.
No dawaj to do tego.
Kot, powoli, nie dam rady tak. Muszę jeszcze tą rybę zrobić. Znowu talerze masz.
No to dawaj, w czym problem? Tu masz gotowe do wrzucenia.
Wiem. A miskę ci muszę oddać.
No właśnie o to co, cały czas mi chodziło.
Dobrze. Zaraz ci kolejne talerze dam, więc się nie rozpędzaj.
No i gitara. Dobra, tu się robi.
Kolejne ryby.
Tu jest gotowe.
Niosę ci talerze.
Kolejne gotowe na parę.
Dawaj. Szybciutko mi tutaj.
Zajebista ta misja, podoba mi się.
A nie, rybę muszę jeszcze jedną wrzucić.
Jeden talerz.
Okej, super.
I gotowe to jest na ten. To jest gotowe dwa na parę.
Dobrze, ale talerzy mi brak.
Masz. Miski. Minuta jeszcze została czasu, mamy prawie osiemset punktów i talerze mi proszę przynieść.
A ja nie pamiętam, ile było.
Talerze mi przynieść, a nie.
Już ci daję. Masz tu jeszcze. No chyba nie ma sensu ci więcej robić talerze, żebym miała.
Ty, kurde, dawaj, bo może platyna siądzie.
Dawaj talerze. Bo ja nie mieć talerzy.
Nie no, platyna nie siądzie, to by było piękne, ale dużo nam, kurde, nie brakowałoby.
Cacy.
A może się uda? Masz, tu jeszcze jeden.
Jeszcze jeden skołuj. Może zdążę.
To już nie dam rady, bo już nie mam.
No kurde, bierz to żarcie, wydawaj, a nie. tysiąc sto pięćdziesiąt trzy, nie pamiętam ile trzeba było mieć na trzy gwiazdki, na cztery.
Aj. Też nie pamiętam, ale ja miałam gotowe jedzenie.
Oj, trochę nam brakowało.
Tak.
Niedużo, ale jednak. Niedużo nam brakowało. tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
No. No to brakowało nam trzystu, trzystu siedmiu.
To trochę. No ale trzy gwiazdki jest i o to nam w sumie chodziło.
No. Tak jest.
No i ogólnie widzowie będziemy robić tak, że jeden Kevin na jeden odcinek jak coś. Żeby tutaj nie mieszać, tylko pojedź jeszcze do drugiego Kevina. Od razu.
Teraz, żeby znaleźć go, gdzie on był?
Tam koło dwa dwa misji chyba był. Coś takiego.
Hmm. Muszę...
O tutaj chyba. O, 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 tu, tu, tu. No.
Chyba tutaj.
Chyba tak.
Tak jest.
Kevin dwa. No i tego sobie rozegramy w następnym odcinku. A tymczasem my się z wami żegnamy i do zobaczenia. Hej!
Pa!